Cześć, witam się z Wami w kolejnym odcinku. Tym razem trochę inaczej, bo będzie historia z mojego życia. Mam nadzieję, że Was zaciekawi. Jest to historia o tym, jak trafiłam do willi arabskiego szejka i jak dla niego pracowałam. Więc jeżeli jesteście ciekawi tej historii, to zapraszam Was do oglądania dalej. A więc był to rok dwa tysiące dziewiętnasty. Ja miałam osiemnaście lat i napisałam maturę, więc pomyślałam, że dobrym pomysłem byłoby zarobić trochę. No i e, byłam bardzo sfrustrowana, że nie mogę nigdzie znaleźć pracy, pracy za granicą, bo albo, albo były podejrzane jakieś oferty pracy sezonowej, e, czego nie chciałam robić, tym bardziej, że wybierałam się sama za granicę, więc wolałam nie ryzykować. Ale też nie miałam żadnych możliwości i szukałam długo. No i byłam już poirytowana, że, że niczego nie potrafię znaleźć. No i napisałam do swojego znajomego z Wielkiej Brytanii, czy może miałby jakąś pracę dla mnie, albo czy słyszał, czy ktoś nie potrzebuje do czegokolwiek, do sprzątania, do pracy w kawiarni. Wiadomo, przecież nie wymagałam niczego innego, prawda? No i porozmawiałam z tym swoim znajomym. Co ciekawe, on powiedział oczywiście, jeżeli coś tam będzie usłyszy o, o jakiejś pracy, nie ma problemu, da mi znać. Tylko nie spodziewałam się, <laughs> że znajdzie mi tą pracę już na drugi dzień. Napisał do mnie wiadomość, że ma dla mnie pracę, że to jest housekeeping, czyli utrzymanie mieszkania, że, że to poleca jego znajoma, bo ona tam pracuje, ona e, zajmuje się rekrutowaniem osób do pracy w tym mieszkaniu, że to jest praca dla bardzo bogatej, e, zamożnej rodziny. No i że to jest bezpieczna praca, dlatego że, dlatego że to oferuje jego znajoma, dobra znajoma, którą zna od dawna. No, ja byłam podekscytowana, ale moim pierwszym odruchem było, no jak, ja, ja się boję, nie, nie polecę sama do Wielkiej Brytanii, wiadomo. E, no, ale, ale on powiedział mi też, że muszę być na drugi dzień w Wielkiej Brytanii, jeżeli chcę mieć tu pracę, bo osoba do sprzątania i do utrzymywania mieszkania tego, tej, tego domu jest potrzebna od, od zaraz. No i muszę się zdecydować i być tam najpóźniej kolejnego dnia wieczorem.
No to ja w pierwszym odruchu powiedziałam, że dziękuję, ale nie dam rady, bo, bo mam to, to, to i tamto, wiecie, takie mechanizm, taki mechanizm obronny mózgu, <laughs> że, że sobie nie poradzę. Ale zastanowiłam się przez chwilę i pomyślałam, że mogę nie mieć już takiej okazji. No i spakowałam się, kupiłam bilet do Londynu i poleciałam kolejnego dnia. Bardzo przestraszona, bo to był mój pierwszy wyjazd taki na własną rękę do pracy za granicę i nie wiedziałam, czego się spodziewać. Jeszcze wtedy bałam się mówić po angielsku, a leciałam do Wielkiej Brytanii i w ogóle byłam przerażona tym faktem, że będę musiała się porozumiewać w tym języku z osobami, które na co dzień się nim posługują. No ale zaryzykowałam, wsiadłam do samolotu, doleciałam do, na lotnisko w Stansted i tam stamtąd odebrała mnie ta kobieta, e, która była akurat <laughs> z Litwy, więc też nie była z, z Wielkiej Brytanii. Odebrała mnie kobieta e, i od razu zawiozła mnie do miejsca, w którym miałam pracować. Okazało się, że to nie był jeden dom, e, były to trzy domy, e, tylko że ja miałam pracować w jednym z nich. Jeden dom był poświęcony dla rodziny tego szejka, nawet nie znam jego imienia, bo przez cały mój pobyt tam współpracowałam tylko z tą szefową i osobą, która tam nadzoruje wszystko, więc <laughs> nawet szczerze powiedziawszy nie pamiętam, pewnie gdzieś się to imię przewinęło, ale ja, ja byłam zby, w zbyt dużym stresie, żeby, żeby to imię zapamiętać. No, ale wracając, to było tak, że ja przyjechałam na miejsce i moim oczom ukazały się po prostu takie wielkie posiadłości. Ehm, no widać było, widać było, że są one bardzo luksusowe. Ja się poczułam od razu taka malutka, zagubiona w tym wszystkim. I co? I od razu został mi pokazany mój pokój, w którym mam zostawić swoje rzeczy. I od razu miałam się przebrać i pójść do pracy. Dziewczyna, która tam też sprzątała, miała mi pokazać z jeszcze jedną panią, co i gdzie jest, ale to tak naprawdę trwało przez godzinę, a później zostałam pozostawiona sama sobie w trzypiętrowym domu z siedmioma sypialniami, siedmioma mm, prywatnymi łazienkami, dwoma e, takimi łazienkami w na parterze, living room, playroom, kuchnią i salą konferencyjną, plus taras, więc poczułam się bardzo przytłoczona. Od razu chciałam wracać do domu, ale nie miałam pieniędzy, żeby wrócić do domu. I pierwszego dnia naprawdę ta, ten natłok informacji mnie trochę zdołował i wydawało mi się, że nie dam rady. Tym bardziej jak obserwowałam, w jaki sposób ta pościel jest zmieniana i te kobiety były we dwie. Ja tam starałam się obserwować i, i wszystko w głowie mm, notować, ale ja też jestem straszną perfekcjonistką, więc jeżeli zostałam później sama z ogromnymi łóżkami i przestrzenią i tymi łazienkami i kuchnią i miałam pracować każdego dnia po dziesięć godzin. Myślałam, że będzie mi dane mieć dzień wolnego. Niestety okazało się później, że e, pracuję siedem dni w tygodniu po dziesięć godzin, e, co też było bardzo uciążliwe, szczególnie, że no, ta praca nie była lekka, dlatego że robiłam absolutnie wszystko, do czego zaraz przejdę dalej. No i pierwszy dzień wyglądał właśnie tak. Od razu zostałam rzucona na głęboką wodę, od razu musiałam z marszu po prostu iść do pracy. No i tak minął mi pierwszy dzień właśnie. Też był problem ze znalezieniem miejsca do spania dla mnie, dlatego że te wille były na przedmieściach, na przedmieściach miasta, które nazywa się Guildford. I ja wtedy jeszcze nie miałam prawa jazdy, nie mogłam ruszyć się stamtąd, nawet jeżeli po, po godzinach pracy nie mogłam się stamtąd ruszyć, po prostu ja miałam tam swój pokój, który dany mi został dopiero trzeciego dnia. Na początku też mieli problem ze znalezieniem miejsca do spania dla mnie, ale w takich specjalnych przybudówkach właśnie, gdzie służba pracowała, znalazło się łóżko dla mnie. I tam właśnie nocowałam, więc cały swój wolny czas spędzałam nadal w miejscu pracy tak naprawdę. Ani nie mogłam pojechać nigdzie odpocząć, ani nie miałam dnia wolnego. No a jak już byłam po godzinach pracy, no to właśnie mówię, miałam ten pokój, który też znajdował się na terytorium tej willi. I tak mijały kolejne dni. Ja pierwsze dni odliczałam, bardzo odliczałam, kiedy, kiedy ja wrócę, bo ja nie miałam umowy określonej na ile.
Ale tak sobie postanowiłam, że chciałabym wytrzymać miesiąc. Spoiler, nie wytrzymałam miesiąca, dlatego że nie miałam dnia wolnego, co myślę, gdybym dostała ten dzień wolny, chociaż tą niedzielę, byłoby mi łatwiej wytrzymać dłużej, ale no po prostu już fizycznie pod koniec nie dawałam rady. Pierwsze dni odliczałam, odliczałam, ile jeszcze mi zostało, tak sobie postanowiłam w głowie. Wymyśliłam datę do kiedy i tak, i tak po prostu egzystowałam. Do moich obowiązków należało wszystko związane ze sprzątaniem, pranie, prasowanie, sprzątanie e, wszystkich pokoi, łazienek po kilka razy dziennie. Nie tak, że raz posprzątam i jest okej, po prostu e, cały czas miałoby, miało się błyszczeć. Musiałam również w kuchni przygotowywać zastawę przed śniadaniem, obiadem i, i kolacją. Później po, po tych e, posiłkach sprzątać, więc e, sprzątać taras, e, wszystkie pomieszczenia i e, mam w głowie tak, tak, takie słowa, które mi ta szefowa powiedziała e, odnośnie tego, jaka mam być. Powiedziała, że mm, służba ma być jak e, duch, <laughs> ma się przemieszczać bezszelestnie, ma być cicho, e, jakby ciebie tam nie było, ale porządek ma być taki, żeby było widać, że, że sprzątasz. Więc ta presja była dla mnie bardzo duża. E, tylko że ja nawet nie wiedziałam tak naprawdę, dla kogo pracuję. Dopiero dowiedziałam się e, w połowie, w połowie swojej pracy, że, że pracuję dla tego arabskiego szejka, e, którego synowie właśnie mieszkają w, w domu, w willi, którą ja sprzątałam. A dowiedziałam się o tym od kobiety, która później mieszkała ze mną, bo dostałyśmy oddzielną kuchnię, pokoje dwa, więc to była taka jakby no mini mieszkania dla nas. I wtedy bardzo mi się to podobało, bo czułam, że mam prywatność. I mieszkałam z tą kobietą, która na początku wydawała się bardzo wspierająca. Mówiła, że zawsze chciałam mieć córkę i że ja jestem taka fajna. Później okazało się, że y, dużo wyciąga ze mnie i wszystko, o czym ja mówię jej, ona mówiła o tym szefowej. To dało mi też dobrą lekcję, żeby nie żalić się, bo no żaliłam się, że jest mi ciężko, ale swoją pracę wykonywałam tak jak należy, dlatego że goście, którzy tam mieszkali, mówili, chwalili mnie, byli dla mnie zawsze bardzo mili, nie było nigdy jakichś problemów większych, tylko po prostu mówiłam jej, że było mi ciężko, że, że jest mi ciężko, no i tyle. <laughs> A okazało się później, że ona o tym wszystkim mówiła szefowej.
Tak jak mówiłam, naiwnie jej zaufałam, ale po jakimś czasie zobaczyłam, że coś jest nie tak i zaczęła mnie traktować inaczej. Okazało się, że po prostu chciała, żeby jej siostra przyszła na moje miejsce, a że nie było więcej wolnych miejsc do pracy. Zależało jej na tym, żeby po prostu, bo to było widać. Ja też głupia nie byłam, to że byłam dużo, no byłam najmłodsza tam, ale to nie znaczy, że byłam głupia. I ja, ja widziałam już później, zaczęłam zauważać, że coś jest nie tak. No i Nona po prostu, bo tak ona miała na imię, Nona chciała, żeby jej siostra przyszła na moje miejsce, co jej się udało, bo koniec końców jakby zostałam zwolniona, chociaż i tak chciałam odejść. Moim planem było w ogóle powiedzieć, że potrzebuję dwóch dni wolnego na wyjazd, żeby na chrzest mojego e, kuzyna, bo będę matką chrzestną. E, ale no e, Monika, ta szefowa, mnie uprzedziła, bo powiedziała, nawet nie mi osobiście, ale temu mojemu przyjacielowi, dzięki któremu ja dostałam tą pracę, że ja mogę pojechać, ale już nie muszę wracać. <laughs> E, więc tak się moja historia skończyła, e, do czego zaraz jeszcze wrócę, bo e, Monika mówiła również, że jest zadowolona z mojej pracy, że jest wszystko w porządku. Tylko pod koniec, pod koniec trzeciego tygodnia mojej, mojej pracy tam coś, coś zaczęło nie grać i ja to widziałam. Widziałam, że Nona się na mnie inaczej patrzy. Czułam po prostu w kościach, że, że coś jest nie tak. A ja dawałam cały czas siebie sto procent albo i więcej. Więc jakby nie widziałam, co ja mogę robić źle, ale oczywiście, że myślałam sobie, czy może coś jest nie tak, więc pytałam się, czy wszystko jest w porządku. Też dostawałam informację zwrotną, że jak najbardziej, że goście są zadowoleni. Też wysłano mnie później do drugiego domu, bo uznano, że ja znam już gości, którzy się przeprowadzili z jednej willi do drugiej willi tuż obok. I ja musiałam razem z nimi się przeprowadzić, co zaburzyło kompletnie już mój rytm pracy, bo już wiedziałam, kiedy oni wstają mniej więcej, co mogę zrobić najpierw i tak dalej. No i zaburzyło to wszystko, dlatego że nowe miejsce po, po prawie trzech tygodniach już nawyków jakichś swoich musiałam się przyzwyczaić do kompletnie nowych miejsc i nowego sposobu sprzątania, w ogóle organizowania sobie tej pracy.
I byłam też sama i cały czas byłam sama w tak ogromnych e, pomieszczeniach, w tak ogromnych przestrzeniach. E, I pracowałam sama też, co ja lubię. Ja lubię akurat pracę e, samodzielną, nie lubię, jak ktoś mi e, stoi nade mną albo e, no, wolę pracę samodzielną niż pracę zespołową, to na pewno. E, wtedy jakoś mi to wszystko łatwiej, szybciej, sprawniej idzie. E, co nie zmienia faktu, że jedna osoba to było zdecydowanie za mało, bo w dziesięć godzin mm, trzeba było naprawdę ciężko i dużo pracować, nie było czasu na przerwę, e, bo inaczej nie zdążyłoby się zrobić wszystkiego, co należy. I to był ten problem, e, dlatego że no, mm, pod koniec już się czułam wyczerpana. E, też wracając jeszcze na chwilę do początku, e, nikt mnie nie poinformował, że mogę korzystać z kuchni i przez pierwsze trzy dni jadłam tylko e, orzechy, które sobie podkradałam z, ze stołu i daktyle i dzięki nim w ogóle jakoś funkcjonowałam, bo przecież też nie miałam tam ani sklepu, ani nic. I dopiero na trzeci dzień poinformowano mnie, że o pierwszej mm, jest przerwa dla, dla służby. I wtedy, wtedy się okazało, że kucharz może też przygotować coś dla mnie. E, więc była bardzo dezinformacja duża tam. Bardzo niezorganizowane było wszystko. Też osoby, które tam pracowały, które mnie widziały, bo byłam nowa, mówiły mi, żebym szybko uciekała, że jak taka kruszyna, że taka młoda, że to nie dla ciebie, że tutaj po prostu jednym uchem wpuszczają, drugim wypuszczają informacje, że jest po prostu chaos, że jest ciężko, żebym, yy, żebym uciekała jak najszybciej stąd. No i to zrobiłam po trzech tygodniach, tak jak mówię, ponieważ zostałam pośrednio zwolniona za nic po prostu, tak nie wiem do tej pory za co. I to jeszcze przez mojego przyjaciela, którym on, on mnie poinformował, że, że mogę wracać. Ale powiem Wam, że poczułam ogromną ulgę. Ja już po prostu chciałam do domu. Jak wróciłam do domu, to wszystko dla mnie było cudowne. E, wszędzie oczywiście widziałam, że jest, że coś mogę poprawić, coś posprzątać, bo to już po tylu, po takim czasie już po prostu wydawało mi się, że wszystko musi być idealnie, tak jak i, i w tych willach. E, I to mi zostało trochę. Później musiałam jakoś się odzwyczaić od tego. Podsumowując, już tak, bo się rozgadałam, dlatego że to było bardzo ciężkie przeżycie, mimo że się uśmiecham teraz i wspominam to nie najgorzej, ale to właśnie dlatego, że chciałam powiedzieć, że ten wyjazd dał mi bardzo dużo, na pewno lekcję życia ogromną.
E, dlatego że zobaczyłam, że potrafię i że mogę mm, pojechać sama, że mimo młodego wieku dałam radę, że rozmawiałam po angielsku, że, że potrafię się porozumieć w tym języku, że potrafię sama sobie pracę zorganizować i załatwić. Ciężko było mi właśnie przegryźć e, to, że okej, że ktoś po prostu e, mówi mi, możesz nie wracać, ale też wytłumaczyłam sobie, że dałam z siebie te sto procent, jeżeli dla nich nie było to sto procent, e, to wiem, że ja mogę być z siebie dumna i właśnie chciałam e, tak to zaznaczyć, że mimo że to było ciężkie, to dało mi poczucie takiej siły i takiej sprawczości, że okej, ja potrafię i ja mogę i, i taką lekcję właśnie wyciągnęłam z tej historii, która no, nauczyła mnie sporo. I tym pozytywnym akcentem chciałabym się z Wami pożegnać. Życzę Wam miłego dnia. Lajkujcie, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie i zapraszam Was na kolejne odcinki już wkrótce. Pa, pa!